Na czas Bożego Narodzenia, ale nie tylko, również na cały rok chcielibyśmy Wam życzyć radości takiej anielskiej. Anioły nie tylko w niebie w tym czasie się radują, ale również na ziemi, bo Pan Jezus do nas przyszedł, a one go pilnować muszą, bo jeszcze mały. Życzymy Wam tego, aby anioły nie pilnowały Was, aby były przy Was 24 godziny na dobę, dlatego że one wiedzą, gdzie jest Pan Jezus. A gdy się spotkacie z Panem Jezusem, to dzieją się rzeczy tajemnicze, zwane po naszemu cudami. Radosnych cudów Wam życzymy.
Z zazdrością patrzymy na pasterzy, tych prostych ludzi, którzy zobaczyli znak, symbol, jakim była gwiazda. Poszli za tym symbolem, poszli i w maleńkiej stajeńce zobaczyli Boga Człowieka, a co najważniejsze, uwierzyli w Niego. Chcemy Wam życzyć też takiej wiary, która sprawi, że Wy będziecie dla swoich najbliższych tymi gwiazdami, które doprowadzą ich do Jezusa.
A Boże Narodzenie niech nie będzie tylko jednego dnia w roku, ale niech będzie każdego dnia. I niech Pan Jezus nie rodzi się tylko w naszych sercach, ale niech się rodzi dzięki nam.